Witam, nazywam się Bartek Klincewicz, jestem uczniem klasy drugiej C, uczęszczam do tej placówki od 2019 roku i w tym filmiku postaram się Wam przedstawić, jak to tutaj u nas w Gdańsku wygląda. Zapraszam.
Do Gdańska szkoła nasza zawędrowała, czy też zaistniała tutaj na terenie Gdańska w 2016 roku, 1 września. Rozpoczęła się nauka. Obecnie do naszej szkoły uczęszcza 226 osób.
Panie dyrektorze, czym szkoła Feniks wyróżnia się na tle innych szkół mundurowych w Gdańsku?
Przede wszystkim najfajniejszą młodzieżą, jak widać, oraz kadrą, która jest wyspecjalizowana i przygotowana do pracy z młodzieżą. Oraz oczywiście pomieszczeniami, budynkiem, który tutaj jest historycznymi koszarami wybudowanymi przez Gdańszczan właśnie w takim celu.
A jakie kursy są organizowane w tej szkole?
Kursy w naszej szkole to przede wszystkim kursy spadochronowych, które przygotowuje młodzież do samodzielnych skoków spadochronowych oraz kurs nurkowania. Ten kurs nurkowania to jest też zakończony certyfikatem, także młodzież może samodzielnie nurkować. Do tego jeszcze mamy kurs przygotowujący do pracy w służbach mundurowych. Jest to kurs samoobrony i technik interwencyjnych, który prowadzony jest przez najlepszą kadrę w naszym kraju.
Na czym polega szkolenie poligonowe w Gorzowie?
Szkolenie poligonowe w Gorzewie polega na zapoznaniu się z młodzieży właśnie z pracą w wojsku, w służbach mundurowych. Tam w Gorzewie uczniowie są zapoznawani z właśnie życiem żołnierskim, poligonowym. Tak jak żołnierz ma takie warunki stworzone na poligonie, czyli mieszkają w namiotach, przygotowują się do posiłków, jak te posiłki wyglądają w takich miejscach typu poligon oraz zajęcia, które doskonalą umiejętności i wiedzę młodych żołnierzy w czasie służby.
Once the words are said, you can't go back.
Teraz porozmawiamy z panią profesor Elżbietą Sendecką, która naucza języka polskiego w naszej szkole. Pani Elu, jak się pani czuje, prowadząc lekcje wśród uczniów, którzy są ubrani w mundury?
Super, wysportowani, eleganccy. Także czuję się bardzo dobrze.
Dobrze. Jak się pracuje pani podczas zdalnego nauczania?
No to jest trochę trudne pytanie, dlatego że ja lubię kontakt bezpośredni z młodzieżą, natomiast tutaj muszę mówić do ekranu i ten kontakt jest trudniejszy przez to, że nie widzę Was, a tak chętnie chciałabym Was zobaczyć. No niemniej już się jakoś przyzwyczaiłam i daje się pracować.
Dobrze.
Ale wolę kontakt z żywą osobą.
No chyba jak każdy.
No właśnie.
Czy uczniowie ze szkół mundurowych różnią się czymś w zachowaniu czy w ogólnym byciu od uczniów chodzących do zwykłych szkół?
Wiecie co, różnią się na pewno postawą, różnią się, są bardziej wysportowani. Wy nie macie do wychowania fizycznego i w ogóle do zajęć fizycznych jakiegoś takiego oporu, a w szkołach, w których ja pracowałam oczywiście, bo nie mogę mówić o wszystkich, to jak był WF, to było już tragedia, bo musiały na przykład dziewczyny iść na WF.
No tak.
Natomiast u Was widzę, że Wy na te zajęcia chodzicie chętnie, lubicie te zajęcia i no to potem w tej postawie jest widoczne.
Dobrze. To może teraz odwiedzimy chłopaków. Co tam u nich jest ciekawego?
O, cześć Bartek.
Dobra. Siema. Co tam u was?
To właśnie odkładamy sprzęt szkolny po ćwiczeniach z taktyki zielonej. Bardzo rozbudowaliśmy ostatnio nasz magazynek.
A, no to ja bym był bardzo wdzięczny, jakbyście nas oprowadzili po całym magazynku, opowiedzieli co jak, co z czym się je.
Oczywiście, jak najbardziej. Tutaj mamy m.in. repliki ASG, karabinków KBKAK, z których cały czas korzystamy.
Tutaj mamy karabinki na markery do paintballa, z których również korzystamy. Zasilane są na sprężone powietrze, które znajduje się w kolbie całego karabinka. Mamy tutaj również gumokałachy, które również są używane podczas różnych szkoleń.
Mamy także zestaw sprzętu używanego przez policję, takie jak kajdanki, pałki typu tonfa, repliki broni krótkiej, począwszy od Beretty, przez Glocki do P63.
Noże treningowe, gumowe, więc się nie skaleczymy, wszystko jest bezpiecznie.
Tak, mamy również tutaj kompasy, aby szkolić się z nawigacji, granaty treningowe różnego rodzaju. Przechodząc dalej, mamy spadochrony, pianki do nurkowania. Tutaj mamy jeszcze, jak widać, nowe pistolety do airsoftu.
Kilka rzeczy, o których nie wspomnieliśmy, to m.in. radiotelefony firmy Baofeng. Ćwiczymy na nich radiokomunikację na różnych manewrach. Możemy ze znacznej odległości się ze sobą porozumieć. Tutaj przechodząc dalej, mamy maski do paintballa. Wszystko musi być oczywiście bezpiecznie. Hełmy, czyli wyposażenie nasze ochronne. Kamizelki taktyczne, dzięki czemu możemy przechowywać w nich sprzęt, który używamy na ćwiczeniach.
Tak. Mamy również maski przeciwgazowe nowego typu, latarki, w razie gdy byłaby taka potrzeba, jakieś ćwiczenia w nocy, noże. Przechodząc dalej, mamy zabezpieczenia twarzy, maski, stalkery. Jeżeli przychodzi nam ćwiczyć
Z karabinkami ASG to wszystko jest na tyle bezpieczne, że możemy strzelać do siebie nawzajem bez przeszkód.
dokładnie.
Mamy tutaj także całą masę sprzętu do nurkowania, zaczynając od płetw, przez butle z powietrzem, aparaty do nurkowania i całą masę nowych pianek, dzięki czemu jesteśmy w stanie zachować temperaturę naszego ciała. Tutaj leży także przygotowany wcześniej sprzęt wspinaczkowy od uprzęży, przez linę i oczywiście bezpieczeństwo przede wszystkim kaski.
Tak. W naszej szkole ćwiczymy również samoobronę, jak i przeróżne sporty walki. Mamy tutaj zabezpieczenia na nogi. W przypadku ćwiczeń z MMA lub kickboxingu używamy właśnie takich zabezpieczeń, żeby nikomu nie stała się krzywda. Przechodząc dalej, mamy jeszcze w rogu położone zabezpieczenia głowy, kaski, również do sportów walki oraz rękawice, z których korzystamy.
Tutaj można także na ścianie zauważyć, poczet sztandarowy w naszej szkole używa takich szabel reprezentacyjnych, dzięki czemu wygląda o wiele lepiej. Tutaj także leżą plecaki do nowych zestawów umundurowania dla nowych uczniów, ponieważ różnią się one, gdyż nasza szkoła weszła w różne kontrakty i zmieniamy umundurowanie. To chyba będzie wszystko z naszego magazynku. Dziękuję, że nas odwiedziliście.
Drogi Janku, dlaczego wybrałeś tą szkołę, a nie inne szkoły mundurowe w Gdańsku, które są dostępne?
Ponieważ uważam, że ta szkoła daje mi naprawdę wiele możliwości i dobrze mnie rozwija i przygotowuje do tego, co chcę robić w życiu.
Natalio, dlaczego Ci się podoba w naszej szkole?
Uważam, że szkoła Feniks ma bardzo dużo do zaoferowania i dzięki niej mogę wiązać swoją przyszłość ze służbami mundurowymi.
Dominiko, teraz pytanie do Ciebie. Jaki profil wybrałaś i z jakimi służbami mundurowymi chcesz powiązać swoją przyszłość?
Wybrałam profil strażacki. Jak już sama nazwa wskazuje, będę szła do Straży Pożarnej PSP.
To myślę, że już więcej pytań nie mam do naszych uczestników i z przyjemnością polecam naszą szkołę. Dziękuję bardzo.